Język polski trudny bywa i dlatego detektywa trzeba mieć od liter, bo on wie dobrze jak i co. Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrzy, uważnie zerka, by wytropić każdy błąd, no i się go pozbyć stąd. Detektyw Literka dobrze się ma. Detektyw Literka to właśnie ja. Ja z maszyny zrobię auto, statkiem nazwę karabal. Czemadan odstawię na bok i z walizką ruszę w dal. W tej walizce są literki, z nimi jest tam baraz wielki. By nie zjadła mnie ta sforka, wsparcie mam od profesorka. Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrz, uważnie zerka, by wytropić każdy błąd, no i się go pozbyć stąd. Detektyw Literka dobrze się ma. Detektyw Literka to właśnie ja.
Detektyw Literka, detektyw Literka. Uważnie patrzę, uważnie słucham. O, jest dobrze.
Cześć! Słyszysz mnie?
O! <laughs> Cześć, profesorku.
No, co ty znowu wymyśliłeś?
Nie, pracuję lekarzem, tak jak moja mama.
No to wymyśliłeś. Przecież to nie po polsku. Nie można pracować lekarzem. Można pracować jako lekarz albo być lekarzem.
No co ty, naprawdę? To jest doskonały pomysł na nowe śledztwo detektywa Literki. I chodźmy na naszą magiczną kanapę. Muszę to sprawdzić.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc do tris smaczne ciasto, detektywie, chodź na miasto!
Tak to już niestety bywa, że czasami szwankuje nam zdrowie. Mamy katar, boli nas głowa, mamy temperaturę. Wtedy może pomóc nam tylko lekarz. Jesteśmy przy szpitalu, więc tu na pewno znajdzie się osoba, która odpowie na moje pytanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem detektyw Literka i eliminuję błędy językowe.
O, super, a jestem Daniel.
O, no to może pan powie, jak się leczy ludzi?
O, ludzie leczy się bardzo różnie tak naprawdę, zależy na co osoba choruje. Jeżeli osoba ma złamaną rękę, no to leczy się jednym sposobem, a jeżeli osoba jest zarażona jaką bakterią czy wirusem, to w ogóle innym sposobem. Jeżeli porozmawiamy tylko o bakteriach, o tych nieszczęsnych bakteriach lub wirusach, których jest tyle dużo dookoła nas, tak? Wiemy, że w naszym organizmie jest Więcej bakterii niż naszych komórek. I tak naprawdę nie wszystkie bakterie są złe, ale są i dobre bakterie. Ale trzeba pozbawić ją tych złych bakterii. No i jak można pozbawić się tych złych bakterii? To jeżeli lekarz przepisał na przykład ciepłe herbatki, to pijmy ciepłe herbatki. Lekarz przepisał dla nas antybiotyki, to musimy wypić antybiotyki. I wtedy będziemy dobrze się czuć. Ale najlepiej to wzmacniać swoją odporność. A jak to można zrobić? To znowuż jeść cytrynkę, pić ciepłe herbatki, imbir, miód, albo też jeżeli jest zimna pogoda, tak, to cieplej trzeba ubierać się, tak, żeby nie osłabić swojej odporności. Trzeba rękawiczki, czapeczkę zimą, no i wtedy będziemy mocni i nie będziemy chorowali, nie będziemy chodzić do szpitala.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.
Ten pan pracuje jako naukowiec, jest naukowcem, wykonuje zawód naukowca. Tak to powinno brzmieć po polsku. Żeby sobie utrwalić wiedzę dotyczącą różnych zawodów, rozejrzyjmy się jeszcze kto, gdzie i jak pracuje. Co wy na to? O, jedzie trolejbus, ale przecież sam nie jedzie. Trolejbus prowadzi kierowca, czyli ten pan, który kręci kierownicą, dodaje gazu, wciska odpowiednie przyciski i naciska hamulec. Ktoś, kto wykonuje te wszystkie czynności, pracuje jako kierowca, jest kierowcą. A jak autobus się zepsuje, czyli kiedy dojdzie do awarii, tak, awarii. Pamiętajcie, że tak nazywamy sytuację, w której auto nie chce z powodu jakiejś usterki dalej jechać. Co wtedy? Kto jest potrzebny? Potrzebna jest osoba, która naprawi autobus. Taka osoba pracuje jako mechanik, jest mechanikiem. Na świecie jest bardzo dużo zawodów. Każdy pracuje jako ktoś. Zastanówcie się nad tym, jakie zawody uprawiają wasi rodzice. A jak prawidłowo o tym mówić, przypomni teraz pan Sowa.
Nie można pracować kimś tylko jako ktoś. Można też być kimś. Można wykonywać jakiś zawód. Na przykład moja mama jest lekarzem, pracuje jako lekarz. Mój tata jest policjantem, wykonuje zawód policjanta. Mój brat jest ochroniarzem, pracuje jako ochroniarz. Każdego zawodu trzeba się najpierw nauczyć. Żeby zostać lekarzem, trzeba skończyć odpowiednie studia, zdobyć trudną wiedzę na temat ludzkiego ciała, żeby potem móc leczyć pacjentów. Żeby pracować jako lekarz, trzeba mieć prawo do wykonywania tego zawodu. Nie każdy może być lekarzem. Nawet jeśli przypuszczacie, co wam może dolegać, Lepiej skonsultować się z kimś, kto jest lekarzem i może wam pomóc. Żeby zostać pilotem, trzeba się nauczyć pilotować samolot. Po wielu godzinach nauki i wielu godzinach treningów można zasiąść za sterami samolotu, czyli pracować jako pilot, być pilotem. Ta zasada dotyczy wszystkich zawodów. A wiecie, jak to się dzieje, że mnie widzicie teraz na ekranach swoich telewizorów? Wszystkie moje śledztwa nagrywamy kamerą. Tomek, pokaż się. O, widzicie? Wiecie, jaki zawód uprawia Tomek? Jest operatorem kamery. Pracuje jako operator kamery.
Detektyw Literka to właśnie ja.
No a ty pracujesz jako językowy detektyw. Jesteś detektywem.
Jestem i bardzo lubię swoją pracę. Bardzo też lubię językowe zagadki, które przygotowują dla nas dzieci. Zobaczmy.
Może być w pilocie.
Na komputerach to takie jest, takie coś. O.
Ich można znaleźć w samochodzie, na komórce.
To jest okrągły, prostokątowy, bywają różne formy.
To jest taką rzecz, która na przykład możesz na nią nacisnąć.
To jest rzecz, którą możemy przycisnąć palcem i którą możemy zobaczyć na różnych przyborach technicznych.
Jakichś elektronicznych rzeczach, żeby coś włączyć.
Jest to rzecz, którą możemy wcisnąć, możemy wycisnąć i może włączyć albo wyłączyć drugie rzeczy.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Czekaj, a jak to się po polsku nazywa? Knopka?
<laughs> Mam cię! Profesorek się pomylił, profesorek się pomylił.
Już wiem, już wiem. Przycisk. Tak to się po polsku nazywa.
A ja wiedziałem od razu. Skoro się coś przyciska, no to musi być przycisk.
Zobaczmy, co ma do powiedzenia pan Sowa.
Gdy do windy wsiadasz, bracie, i pojechać chcesz do góry, to przycisku użyj raczej, bo te knopki to są bzdury. Kiedy masz potrzebę pilną, włączyć telewizję Wilno. By zapomnieć o kłopocie, przycisk wciśnij na pilocie. Przycisk, bo się przecież wciska. To jest prawda oczywista. A teraz, żeby w głowie wszystko zmieścić, czas na profesorka teścik.
A wiedzieliście, że w naszym teście też używamy przycisku? Wy go co prawda nie widzicie. Ja go nie wciskam. Ale pracuje z nami pani, która taki przycisk musi wcisnąć, żeby zaznaczyć innym kolorem prawidłową odpowiedź. Strasznie dużo jest w naszym życiu przycisków, nie?
Ale się rozgadałem. Prawie zapomniałem o teście. Możemy zaczynać? Gotowi? Pan, który pilnuje porządku na ulicach i wypisuje mandaty lamiącym przepisy kierowcom: A. Pracuje policjantem. B. Pracuje jako policjant. C. Jest policjantem. D. Odpowiedzi B i C są prawidłowe. Uważajcie. Znowu dwie odpowiedzi mogą być prawidłowe. Jak będzie tym razem? Brawo! Odpowiedzi B i C są prawidłowe. Dobrze kombinujecie. Można pracować jako policjant i można być policjantem. Drugie pytanie. Osoba, która piecze chleby i bułki: A. Pracuje jako mechanik. B. Pracuje jako piekarz. C. Jest piekarzem. D. Odpowiedzi B i C są prawidłowe. Każdy z was chyba lubi ciepłą bułeczkę na śniadanie. Co? Aż mi ślinka cieknie na samą myśl o takiej przekąsce. Tak jest, odpowiedź D. Osoba, która piecze chleby i bułki, jest piekarzem. Pracuje jako piekarz. Teraz już pewnie zapamiętacie, jak prawidłowo powiedzieć o tym, kto uprawia jaki zawód. Ale mam dla was jeszcze jedno bardzo trudne językowe pytanie. Jesteście gotowi? Żeby uruchomić windę, trzeba A. Wcisnąć knopkę, B. Wcisnąć przycisk, C. Złapać się za nos. <laughs> Pewnie wyobraziliście sobie sytuację, w której do uruchomienia windy trzeba złapać się za nos? Ale zapewniam was, że winda dzięki temu nie ruszy. Więc co trzeba zrobić? Wcisnąć przycisk. A wyrazu knopka w języku polskim nie ma.
Detektyw Literka to właśnie ja.
Może znajdźmy jakiś przycisk u nas w biurze, panie profesorze.
O! Jest na telewizorze!
O, od dziś jak będę chciał coś włączyć, zawsze będę szukał przycisku.
A wy zapamiętacie, że w windzie i na telewizorze są przyciski? Mam nadzieję, że tak. Do zobaczenia w naszym kolejnym językowym śledztwie. Pa, pa!
Pa!